Taktyczna obrona.
Ej, chyba mi WoTA wrzuciło? Nie, jest okej. O Boże, jak ja tej mapy nie lubię. Z której strony? Z góry czy z dołu?
Z dołu.
Dobra, robimy to tak. Beczki z medami od lewej, hateki na razie na spokojnie, środek gdzieś to. Z tym, że jeden bacik sprawdzi mi, czy oni nie lecą tędy, tak? Czyli może sobie takiej, ale nie wjeżdża mi kurwa na rondo, bo już się nie wyjedzie stąd.
Nie, tutaj do rogu najlepiej. Ja już tam jeździłem kiedyś.
Jeden bat mi to sprawdzi, medy, reszta z AMX-ami tu, a hateki na spokojnie, na razie unikać raczej tej środkowej linii, raczej od tej strony.
Będę spotiniero.
Spotenichen.
Ale nie lubię tej mapy, to jest kurwa chora mapa.
Czemu?
Nie jest zła.
Na randomy fajnie tam.
Karbo, czy każdy paszklan ciebie zna?
<laughs> Kurwa, widzisz?
To się Fame zgadza. Znaczy Fame, no. 1-BST akurat.
Dobra, grają na naszą stronę, cacy, cacy. Jak grają tu mega jolo, to piątki dwie dołączą do nas, tak? Ale jak grają mega jolo.
Ja zaświecę. Oj.
Dobra, mega jolo, dwie piątki do nas, tak? Jak te dwie piątki dojadą, to ciśniemy to.
Ty, ale uważajcie na nalot.
Nalot kurwa teraz możesz na te chuj. Zajebiście stoją.
Nie.
No i się zamknęli.
Nie, szkoda. Dobra, piątki dołączyły do nas, chodźcie, ciśniemy, ciśniemy. Pełne czołgi do przodu i fokus. Go, go, go.
Ktoś tam wyjechał, kurwa Karbo wyjechał.
Mam tak samo.
Ten dół musi być szybko zjedzony, tak? Z fokusem. Ja mam mamuraka.
Ja mam spota, raczej.
Tak tam napierdalacie, że mi FPS spadły.
Dobra, i robimy im dupę.
User joined your channel.
Nakurwiam.
Węgorza.
O.
Zostaw mnie, zostaw mnie chuju. Dobrze.
Bobuś, co się dzieje?
Kurwa, chuj na gąsce mnie złapał.
Odsłoń. Dobrze.
No, i to jednak.
Kurde, wiadomo, fokus gryna, bo tylko to przebiją.
<laughs> No, a później nie będzie żadnej słabszej.
O chuj, co to było?
Co to było?
I takie bitwy na dziesiątkach są fajne.